Niebieska rakieta wylatuje sobie ją w kosmos. Lecę przez wszechświat multiversum. Krąży obok mnie szczęśliwa gwiazda, która mówi mi, że zaraz stąd spadam. Niebieska rakieta. Ostatni raz zwiedzam sobie księżyc, podróżując sobie przez kombinezon, lecę sobie nim do powierzchni kosmosu, zarabiając sobie przy tym trochę karoksu. Moja niebieska rakieta już z powrotem wróciła, lecę sobie przez długi czas na planecie oto ja. Dzisiaj skakujemy w dobry kombinezon, lecę sobie przez nocny czas. Dzisiaj zakradamy się do komina, żeby włamać się do sejfu tajnego. Dzisiejsza przygoda ma niezłą nazwę, podróżujemy w noc. Każda przygoda nasza jest ro- rozparta, jednak ona ma niezłego kronaka. Dzisiaj niestety ma na nas na to chwilę. Musimy wspierać dobrego menadżera. Przygoda jednak nie skończyła się sukcesem, ponieważ była jedna komplikacja. Musimy natomiast to niestety rozpierać, ponieważ dlatego, że mamy to na, pół, na to błąd. Niebieska rakieta wylatuje sobie ją w kosmos, lecę przez wszechświat multiversum. Krąży obok mnie szczęśliwa gwiazda, która mówi mi, że zaraz stąd spadam. Niebieska rakieta. Ostatni raz zwiedzam sobie księżyc, podróżując sobie przez kombinezon, lecę sobie nim do powierzchni kosmosu, zarabiając sobie przy tym trochę karoksu. Mój kolor rakiety to szczęśliwy błękit, dzisiaj zarabiamy dobre sukcesy. Niezwykła przygoda zaczyna się na już, dzisiaj rakieta wchodzi na klub. Niestety jednak to jest jej przygoda. Każda odważność ją nabiera, czasami jednak mamy to w złych genach. Musimy rapować do końca Kranoksa. Każdy hajs mamy nieźle w płatce. Nasza rakieta jest gotowa na start. Dzisiaj odliczamy dobry rap. Uwaga wszyscy, odliczę raz dwa. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Startujemy w powierzchnię kosmosu. Let's go! Start! Niebieska rakieta wylatuje sobie w kosmos. Lecę przez wszechświat multiversum. Krąży obok mnie szczęśliwa gwiazda, która mówi mi, że zaraz stąd spadam. Niebieska rakieta. Ostatni raz zwiedzam sobie księżyc, podróżując sobie przez kombinezon, lecę sobie nie do powierzchni kosmosu, zarabiając sobie przy tym trochę karoksu. Niebieska rakieta wylatuje sobie w kosmos, lecę przez wszechświat multiversum, krąży obok mnie szczęśliwa gwiazda, która mówi mi, że zaraz stąd spadam. Niebieska rakieta, ostatni raz zwiedzam sobie księżyc, podróżując sobie przez kombinezon, lecę sobie nim do powierzchni kosmosu, zarabiając sobie przy tym trochę karoksu.
Dokładnie tak, widzowie. Jeżeli wam się ta piosenka spodobała, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście. I do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, pa! Uff!